Tak na bardzo szybciutko rozkwitł mi pierwszy kwiatuszek róży, którą kupiłam w Końskowoli na Święcie Róż. I to jest róża Wonderful World Harknessa. Róża angielska pnąca o niesamowitym kolorze. Właśnie bałam się, że ona nie będzie taka ceglasta, jak powinna być, ale jest. Jest po prostu przepiękna. Ma bardzo ciemnozielone, błyszczące liście. Nie wiem, jak to zrobić, żeby ten kolor... Jest 19, to słońce tutaj świeci jeszcze. Jest przepiękna. Ma bardzo ciekawy kolor. Jest jaskrawo czerwono-pomarańczowa. Taki ognik dosłownie świecący. Niesamowita. Tu jest pąk. I tu może ten kolor widać lepiej. Tutaj ją sobie wsadziłam, wywaliłam jakąś starą porzeczkę. Tam jest druga róża, którą kupiłam w Końskowoli. Ojej. To jest róża Florentyna. Też pnąca, też czerwona, tylko o innym kolorze. Plakietka jest od Admirała, ale ta pomyłka zaszła i to jest Florentyna. O. Liście ma jaśniejsze, a kwiat ma ciemniejszy, taki malinowy. Bardzo ładna też różyczka. Troszkę przymydlała od tych upałów, ale przyjęła się, bardzo ładnie sobie rośnie. Co tu jeszcze? Koń ziewa. Budleje zaczęły kwitnąć. <laughs> Motyle już szaleją. Zakwitły mi groszki. Groszki pachnące. Normalnie z supermarketu udało mi się je sobie wyhodować. Chociaż truskawkę wyciągnęło. I ma bardzo też fajny kolor. A te groszki jako rośliny nie są jakoś super może wyględne, natomiast zapach, który roztaczają, to jest po prostu bajka. I po to tu właśnie są. Po to, że je zrywam i wszędzie w domu, w każdym pomieszczeniu jest wazonik z małymi bukiecikami z tych groszków pachnących. To jest chyba najpiękniejszy zapach kwiatu oprócz konwalii i bzu. A ten spróbuję może zachować, ale pewnie nie powtórzy cech. Szkoda, bo ciekawy ma kolor, taki właśnie czerwony, bordowy, w białe ciapy.
I to tak na szybciutko. Tutaj rozkwit jakiś klematis. O, przedarł się przez płot. I tam sobie rośnie na tej roślinie pod bramą. Upały są niemiłosierne, dopiero teraz można tak naprawdę oddychać. Moje narzędzie pracy sobie tu stoi, bo mam jeszcze jedną różę do posadzenia. I to będzie Lady of the Lake Austina, którą profesor sobie wybrał na tym święcie róż. Wróciliśmy z trzema. Róże tutaj troszeczkę poprzekwitały, za to mieczyki się rozwijają i perskowia zaczyna na fioletowo. Tu jest kicia, którą Lucek zaczął przyprowadzać. Nie wiem, czy mam już dwa koty, czy nie. Ale tą kicię wczoraj nakarmiłam i teraz chyba będzie przychodzić. Wygląda na młodego kocurka, ale boi się podchodzić. Może ja spróbuję. Kicia! To pewnie Lucek już jest w domu. O, wczoraj było tak samo dokładnie. Wczoraj było tak samo. Przyszedł do domu, poszedł spać, a ten szary tu siedział i dałam mu jeść. Kicia! Chodź, malutki, hej! O Jezu, jak... Chodź, Kicia. Kici, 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 kici. Idzie. Chodź. Kici, kici, kici. Chodź, kocurku, chodź. Trochę się boję, żeby go psy nie dorwały, jak on tutaj zacznie tak częściej przychodzić. Kici, kici. O, jak się tarzy. Chodź, kiciunia, chodź. Kitku. Chciałby, ale się boi. O. Bydle już czeka na jakąś marchewkę. Kiciu. Nie wiem, czy to nie jest może to jest kotka. Bo jakaś taki brzuch ma duży. Kici, kici, kici. Może to jest młoda koteczka? Moja, chodź, kicia, kicia. Kic, kic. Chodź. No i co tu będziesz teraz przychodzić? No co będziesz teraz przychodzić? Idzie koń. Gorzej, że psy. O, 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 o. Zazdrosny.